Witaj w profesjonalnym świecie przyciemniających folii samochodowych. Jeśli zastanawiasz się, jaką folię wybrać, postaramy Ci się pomóc. Zacznijmy od tego, jakie masz oczekiwania względem folii. Czy chcesz mieć po prostu czarne szyby w samochodzie? Może chcesz dodatkowo, aby redukowały one temperaturę? Może chcesz, aby one również chroniły przed włamaniem? A może po prostu chcesz popularną ostatnio folię kameleona? Zacznijmy od popularnych w Polsce folii niemetalizowanych CHARCOAL oraz CHARCOAL PLUS. Różnica między tymi dwoma foliami polega na ich grubości. Folia CHARCOAL jest folią jednopoliestrową, folia CHARCOAL PLUS jest folią dwupoliestrową. Nadadzą one Twojemu autu piękny czarny wygląd, ale w zasadzie to wszystko. Nie będą one super skuteczne w redukcji temperatury. Zdradzę Wam również, że w Polsce myślę tak z 95% profesjonalnych montażystów na co dzień korzysta z folii dwupoliestrowych. Co nie znaczy, że te cienkie są gorsze. Po prostu wolą pracować z grubszymi foliami. Następna w kolejności jest hybrydowa folia z nanocząsteczkami IR, folia Nowy Black Plus. Piękna czarna folia o grubości 40 mikronów, natomiast nie jest to folia ceramiczna. Na rynku są podobne folie, które odważnie są nazywane przez wszystkich foliami ceramicznymi. Delikatnie mówiąc, jest to nadużycie. Zwróć tylko uwagę, dla jakiego pasma podawana jest redukcja promieni infrared. Pełne pasmo, zapamiętaj, to jest 760 2,5 tysiąca nanometrów. Jeśli parametr redukcji infrared podawany jest dla innego pasma, jest to delikatnie mówiąc nadużycie. Czas na folię Panthera. Zakładam, że ta nazwa obiła Ci się już gdzieś o uszy. Czy to na forach internetowych, czy grupach facebookowych. Jest to zdecydowanie nasz bestseller w Polsce. Folia występuje w aż 7 odcieniach i 4 szerokościach rolek. Pytanie, co takiego jest w tej folii, że wszyscy ją polecają. Od strony praktycznej montażyści bardzo sobie cenią łatwość pracy z tą folią. Jej plastyczność, grubość, warstwę przeciw zarysowaniom, która jest skuteczniejsza od innych folii oraz wydaje mi się, jest to jedyna folia na rynku, która posiada aż 8 gram kleju na metr kwadratowy. A dla użytkownika końcowego? Zdecydowanie dożywotnia gwarancja. Piękny czarny kolor, redukcja temperatury i wcześniej już wspomniana warstwa przeciw zarysowaniom, która jest naprawdę, naprawdę skuteczna. Ciężko jest tą folię zarysować. A teraz najwyższa półka. Prawdziwie ceramiczna folia Beluga. I pytanie, co z takiego specjalnego jest w tej folii, co ją odróżnia od pozostałych folii, które również są przecież czarne.
Jej prawdziwie ceramiczna konstrukcja działa wręcz magicznie na promienie infrared. Niezależnie od tego, czy wybierzesz najciemniejszy model Beluga 295C, która przepuszcza tylko 5% światła widzialnego, czy wybierzesz najjaśniejszy model Beluga 215C, która przepuszcza aż 86% światła widzialnego. Wszystkie odcienie z serii Beluga redukują ciepło na poziomie 85% w pełnym paśmie promieni infrared od 760 do 2500 nanometrów. Jeśli zatem chciałbyś zaoferować coś swoim klientom wyjątkowego, zainwestuj w bezkonkurencyjną folię na rynku, jaką jest folia Beluga. A może chciałbyś zaoferować swoim klientom folię 3 w 1? Folia czarna, folia redukująca temperaturę, folia chroniąca przed rozbiciem czy też przed włamaniem. Z odpowiedzią przychodzi folia Omega. Folia Omega jest folią czarną, metalizowaną o grubości 4 mil, czyli około 120 mikronów. A gdybyś potrzebował popularnych w ostatnim czasie folii Kameleon, też nie ma problemu. Niebieska folia Sky Blue 230C. Poza pięknym efektem kameleona oferuje ona również wyjątkową redukcję temperatury w pełnym paśmie od 760 do 2500 nanometrów, aż 90% redukcji promieni infrared. Pamiętaj, że wszystkie nasze folie znajdziesz na platformie internetowej www.solarscreen.online, a gdybyś miał pytania, śmiało dzwoń do nas lub wyślij maila.